Siemanko, z tej strony megnes i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj znowu jestem sam. Cud. I o, nowe wydarzenia. Fajnie. W ogóle dzisiaj sobie zagramy Walka z bossem. Odcinek 7. Tak, kochani, nie myliliście się. Co? Jeszcze więcej pucharków. Kacper. Ktoś sobie nabił. W ogóle nowi dołączyli do mojego klanu nuby. Bartek, Sydies. Gdzie jest Marcin? O, jeszcze Marcin. Takie osoby dołączyły do mojego klanu. Widać, sobie troszkę nabiję pucharów. Bo wczoraj ze mną Marcin grał, ale no nie nagrało się niestety. Dziwnie się zaszło, ale tam nieważne. Mamy 3 tikety, czyli 3 rundki. I wyzwanie mistrzowski. Mistrzowski. To będzie trudne. Oczywiście nie bierzemy Bulla, tylko Colta, bo Colt to jest najlepsza postać na to. Ja w ogóle teraz ten pan to w ogóle... O, mamy 2. Nie, to będzie win. Zakład, że my to wygramy. Słuchajcie, mamy 2 Colty. 2 Colty. Oraz jednego Broka. To będzie win jak w bajce. A nie patrzę, czy on mnie bije, czy nie. A tylko mu chcę zadać, kurde, głupek. Rakiety! Zapomniałem w ogóle o nich. O nie! Oni chyba są dobrzy, oni nie zginą. Są we dwójkę, no to... Jak ja bym był z Brokiem, to bym szybciej zginął, ale Colt z Coltem, no to nigdy w życiu. <laughs> Dobra, wjazd na chatę mu robię. Spadaj. O kurde. Podjechał do mnie. Świnia. Widziałem takiego typa, co pokonał te mistrzowskiego bossa, zanim ten boss był zły. No zgadnijcie, jaki team. Colt, Colt, Colt. Inaczej by tego nie zrobił. Jak Colt jest najlepszym brawlerem na to, no to wiadomo, Colt, Colt, Colt to... 3, 2, 1, bęk.
Czemu boss jest zły? Co ja mu zrobiłem? Spadaj. Ja będę na tego bossa mówić smarkaty. Nie lubię go. A jak kogoś się nie lubi, to mówi się na niego zasmarkaniec paduwa. Oczywiście nie jestem z Brokiem! W ogóle chcę wejść do tej rakiety, bo ona tak fajnie bije. Nie, nie zdążyłem. My to wygramy, ale na pewno nie pobijemy mojego rekordu, to na pewno. Jedno wiem, ja teraz zostaję sam natychmiastowo. A w sumie to nie. Sorry za... Dobra, zostaję sam. Sorry za taki katar. Bo... Nie wiem, ale po prostu sorry za ten katar. Weźcie mi, wybaczcie. A ten katar mam z podwórka, przeziębiłem się trochę. Zapomniałem wam, no kurde, dwa kolty. I jeszcze Karl! To będzie easy win. Bo tamto to nie wiedziałem, że do mnie podleci ta głupia rakieta. Głupia. Stara tego robota to jest rakieta. Że jaka stara mama? Mama tego robota to jest rakieta. On się w niej zakochał i cały czas nią puszcza. Żeby udowodnić całego światu, jakim jest debilem, kurde. Karl jeszcze żyje? Colt już... Ja zginąłem w sumie. Dlaczego ja zginąłem? Dlatego, że oni są nubami. Ale naprawdę. Serio, takie nubki. Nie widziałem większego nubka. O kurde. Nie! Nie! Nie, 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 nie! Kurde! Spadaj mi, ja jestem sam! Obaj członkowie drużyny pokonani. Jak oni się zaraz nie zrespią, kurde, o, zrespili się. No to idziemy na nich. Wjazd na chatę robimy. Ja będę mówić, jakbym był ich szefem. Chronić szefa, chronić szefa, chronić szefa. O kurde. Szkoda. Boss jest zły.
Niedobry boss, niedobry boss, niedobry boss, niedobry. Mam ulta, kurde, co on idzie? Co ja mu zrobiłem takiego, że on sobie ode mnie poszedł? Jestem zły jakiś. Tak bardzo? Znaczy jestem zły, chcę być zły. Lubię być zły, mogę być zły, ale nie, że jestem zły. Tego nikt mi nigdy nie powiedział. O kurde, 100 HP! <laughs> Nie, teraz trochę więcej. O kurde. Rakieta we mnie waliła. No nie! Nie! Przegramy to! Nie! Niech mi wylosuje team. Pam i dwa kolty, albo dwie pamki, jeden colt. Proszę. Albo trzy kolty. Albo niech mi dropnie Pam z tego, no to oczywiście, że wygramy. Pam, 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 ja chcę pam, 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 pam. I mi nie dropnęła żadna pam, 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 tylko trzy bilety na wydarzenie. No dobra, mamy jeszcze trochę większe szanse. Bardzo dobrze, lecimy, gramy z cukupuku. To jest ostatnia rundka, bo trzy bilety. Postanowiłem sobie, że trzy bilety to jest taki jeden odcinek, jak robimy tylko z bossem. Jest, nie trafiło mnie po raz pierwszy. JP. Ciekawe, co on chciał przez to JP powiedzieć. Ale dobrze, że chociaż mamy Pam. Spadaj. Mały. Mały. I C. I C. I C, I C, elo, elo. Ej, my go obijamy nieźle. My go nieźle obijamy, kurde. Obijamy cię, boss. Boss, obijamy cię! Dzięki. Sorry, że berkłem. Po raz pierwszy mi się zdarzyło. Ja tu się leczę. Spadaj, spadaj, ja tu się leczę!
Szybko, muszę się poleczyć, podleczyć, podleczyć, jak to się... I jeszcze tu podjechał. Kurde, nie widzisz, że ja tutaj się leczę? Lecz się, robot! On jest jakiś głupi. Niech się leczy. Kurde, jeszcze we mnie trafił. Jaki debil. Jak śmie we mnie trafiać? Spadaj! 90 HP. Tej pance zostało. O nie, bot jest tu, uciekam. Pewnie tu się zrespi jakiś robot. Wolę za... Tam, dawaj, sześć, je. Jestem sam. Naprawdę. Spadaj. Spadaj, robot! Nie chcę cię widzieć na oczy! Ten robot jest chory na oczy. I jest! Odrodzili się! <laughs> Spadaj! Co do mnie podjechałeś? Co ja ci zrobiłem? Ty, głupku. Śmierdzący, pierdzący. Kurde! Co ja ci zrobiłem? Nie no, w sumie to ja ci coś zrobiłem. No dobra. No to jest easy. Dobra, w ultem na niego. Z buta wjeżdżam ultem na niego. To mnie bijesz. Smarkaty. Smarkaty! Zginąłem. Wiesz co, wierzycie, ja zginąłem, ale jak ta Pam zginie, a ja... Debil. A ja nie będę żyć, to ona jest super nubem po prostu. Kurde, co? No, nareszcie. Nie zginęła. Ja tu całe HP miałem. No dobra, wbijam do niego. Jedno wiem, że na pewno nie... Że na pewno zginąłem. I że na pewno ten Bull zginie szybciej niż Pam. A może i nie. Jeszcze rakieta na niego. Widzę noob, noob. Pa, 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 para, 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 para. Pam nie żyje? Ja pitole. Uciekaj! Jaki debil. Debil to jest! Debil! Kurde. Kurde. O, nie. Nie, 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 nie.
O nie! O nie! Nie, tak dobrze było. Byśmy go rozwalili. O nie! Co to jest za jakiś nubek? Ej, wiem, dodam tego nubka. Co ma spajka. Zapraszam go. Siema. Czemu on mnie odrzuca? Jaki ham. Najpierw mnie zaprasza pół godziny, a potem... O, nareszcie. I widzimy się w kolejnym odcinku.